Siemaneczko, z tej strony Buzz, a ja witam was w kolejnym odcinku z gry Outlast. Kontynuujemy sobie naszą przygodę i muszę tu wymanewrować tego pajaca. Wiem, że mój słowotok jest wspaniały. Poszedł, nie ma tu typa. Nie ma go. Jezus, co jest? Co jest grane z tym typem? Aksamitny! Aksamitny, aksamitny, zostaw mnie! Zostaw! Ja pierdzielę, co jest ten typ się tam gdzieś czaił. Kurde, dobra. Od razu początek... Bo ja nie widziałem, gdzie ja jestem. Aha. Czemu ja tu A, dobra. A? O, cześć, cześć koleżko, spokojnie. Doktor pewnie... Nowcy naszą... No dobra, to jest jakieś pierdolenie. A, okej. Dobra. F, F. Teraz F. A teraz akurat F-uję celowo. Bo jeszcze tutaj przeszukuję. I nie chcę światła sobie, no marnować tej. I na dół teraz? A, wejście do... Tu jest jedno. A, tu jest zamknięte, okej. Tu jest zamknięte. Pamiętam, że w kanałach było coś przerąbanego z grubciem. Tu na pewno się nie da Holy fuck! Holy fuck! Ile krwi! Walrider! W tym psychiatryku ze słowem Walrider można się zetknąć na każdym kroku. Ludzie z korporacji Murkoff wprowadzili tutaj eksperyment o nazwie Projekt Walrider. Ale pacjenci mówią o Walriderze tak jakby był jakąś postacią. Jakby był duchem, był demonem, czymś, co znaleziono w górach. Kładę to na karb ich schizofrenicznych omamów, ale właśnie coś sam zobaczyłem. Może <laughs> to tylko usterka kamery, albo to miejsce tak na mnie działa. No nie no, było widać jak tych żołnierzy samych Walrider atakował, więc to nie kombinuj, ale kurde, ile krwia. O!
A, bo tu pisze Walrider. A, dobra. I logo pewnie wygląda trochę, nie wiem, znajomo. Dobra. To jest jakieś to wejście, tak? Do kanałów, ale ja chcę tutaj sprawdzić każdy kąt. Ale niestety nic tu nie ma, więc mi się nie chce wracać. Nic. Dobra. Dobra, bo nic i tak nie widać. No i co? Że tu kucnąć i spaść, tak? Aj. Pyk. Oj, co to było taki? Taki zwiech. Może zapis był. Znajdź wyjście z kanału. W tą... A, dobra. No i tu będzie grubcio, kurde. Tego co pamiętam. Do przeskoczenia jest. Tu co jest? Tu nic nie ma, kurde. To znowu będzie filozofia z grubciem. To akurat pamiętam, bo miałem z tym tyle kłopotu, że szok. Jak ty się tu dostał, koleżko? Tyk. Och, no, teraz będzie grubo, grubo, grubo. On idzie w ogóle? Ja tak... Idzie, idzie, dobra. Wyłączę kamerę na chwilę. Trochę lepszej grafiki, żebyście dostali. Tylko że kurde, no jakby nie patrzeć. O, notatka. Czekajcie. Tu nie da rady wskoczyć, dobra. Notatka, no to chwilę przerwy od ciągłego napięcia wallriderowo-grubciowego. Jak to było? Ewangelia Piast, coś tam. Nabazgrany długopisem z tyłu formularza przyjęć charakter pisma odpowiada pacjentowi. A, ojcu Martinowi. Ojciec Martini. A, ojciec Martini można też w sumie. Ale dla mnie to jest dalej ojciec Pio. Ten Bóg jest prawdziwy. Tak długo myliliśmy go z duchami, zjawami, szaleństwem. Nie chcieliśmy wierzyć. Łuski na oczach. Łuski?
No dobra, w oczach Saula były strachem, a gdy strachu się wyzbędziesz, będziesz naprawdę. To dar <laughs> o kurwa, Walridera. Ewangelia Piasku. Największym grzechem na świecie jest rozmyślna niewiedza o Bogu. Odzyskać objawienie i nie głosić go oczekującym owieczkom. I nie głosić? Czemu nie głosić? To miejsce stanie na dobre, na drodze zbawienia. To grzech, za który kara nigdy nie jest zbyt wielka. No to Pio ma downa trochę. No ale dobra. Dobra, nie będę tutaj marudził, tylko pójdę. No i to jest to miejsce. Bo ja tu muszę coś ogarnąć. Ja muszę wypompować wodę, wiecie? A tu jest grubcio. O kurwa. To nie jest przejście. Dobra. Spadaj. Dobra, on se... O, dobra. To jest miejsce, w którym on se... On nie przyjdzie. Och, tylko ta... Gdzie on teraz poszedł? Gdzie jestem? Gdzie jestem? Ja muszę stać w miejscu, bo... Jestem w tym tunelu? Tak, wlazłem. A, to jest tylko takie, żeby się schować. O, tam trzeba iść. Dobra. Krótko. Nie mam tu jakiejś baterii?
Uff, dobra. Jedno załatwione, bo to chyba dwa takie gówna trzeba odkręcić, żeby tam wylać wodę. Z tego co pamiętam. Uff, dobra. No Grubcio tu idzie, bo on ma wyczucie tego. On wyczuwa, jak ktoś przekręca wajchę. Dobra, przeczekajmy sobie go. Powinien tak samo jak ten typiarz chyba otworzyć drugą klatkę. No, drugą, no dobrze. Jak dobrze, że oni te zawsze te drugie szafki otwierają. Dobra, niech spierdziela. Sobie no idź, nie stawaj, spierdzielaj. Uciekaj, uciekaj stąd. I wydaje mi się, że będzie trzeba to jakoś na prędkości machnąć, wiecie. Dobrze, że go dosyć mocno słychać przez te łańcuchy. Nie, czemu on tu wraca? No bez jaj, no. On mnie ma na hita. Na normalnym chyba na dwa hity właśnie. Czemu on... Nie, no ja muszę aż tak wyczekać go? Kurde. No nie ma tu nikogo, idź. Psy mi zaczęły szczekać, więc wracałem sobie tu do czekania. Aż nasz grubcio, pupcio, prosiaczek, wyautuje się stąd na dobre może, a nie tak tylko na chwilę. No idź już. No chyba, że to no faktycznie na speedzie byśmy zrobili. Albo poczekajmy, poczekajmy tą chwilę, tylko nie, to jest, no, na gameplay to jest trochę słabe, nie? Bo to... No ale dobra, poczekajmy, zaśpiewajmy, nie wiem, piosenkę. Grubciu, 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 leć tam, żebym mógł stąd nie wydostać się, że hu. No. <laughs> Dobra. Dobra, myślę, że wyjść z samej szafki już możemy. Patrzcie, że nie mówi, bo też nasłuchuję go.
Długo nie ma. O, co tu pisze? Fragi. Fragile. Okej. Chyba poszedł. Okej. Dobra, idę tutaj. No właśnie tu! Gdzie on jest? Gdzie ja mam iść? Nie, jestem w wejściu. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Bo te łańcuchy słyszę z jednej i z drugiej strony. A z tej strony bezpieczniej się wy... Nie, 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 kurde, nie, kurwa, jak on mnie zauważył? No ja, piździec. Ach. No jeszcze raz te podchody, no nie. Od początku. Ach, zesraj się z tym. A, idź pan w chuj. No idź już, zawróć. Aj, no bez sensu to było. To akurat było strasznie chujowe. No już mogę wyjść stąd. To było strasznie chujowe, no kurde. Dobra. To był inny korytarz. No przestań muzyko grać, bo nie słyszę typa. Dobra, już go słyszę.
O, z tym SC... Tam idzie, okej. Jak tam pójdzie, to po prostu sobie pójdę w drugą. Aha, bo on tam nie idzie do końca? A, on się tak patroluje. No dobra. Ajajaj, musiał mnie złapać. A to było to miejsce już, kurde. Chyba. Tą przecinkę bym przeszedł i by było git. Czemu ta kamera mi się cały czas ściąga? Dobra, czekamy. Sorry, że się nie odzywałem, ale już chcę to pyknąć, tak wiecie, tak pyk. Dobra, no i tu trzeba go wyczekać porządnie, porządnie, niech on sobie pójdzie faktycznie. Porządnie go wyczekamy, on sobie pójdzie i będziemy mogli iść dalej, nie? No. Gościu. Idź w piździec. No idź w piździec, no. Czemu on wraca? Ty, kolego, idź, idź. Go, go. No niech trochę ucichnie, to chociaż z tej szafki wyjdę. Nie dać się zabić. Z szafki można wyjść. On tu raczej chyba nie powinien wchodzić. Dobra.
Nie, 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 nie! Kurwa! No nie, no nie mogę z tym gościem. No dlatego też pamiętałem to miejsce, bo to jest kurwa tak wkurwiające miejsce, że tu już nawet się traci jakby tą grozę, bo po prostu to jest... Ach, a jakby nie mógł przenurkować tego. O, no czemu kurwa? Dobra, lecimy na pałę. Lecimy na pałę, kurwa. Co jest? Przestrzeliłem. On za blisko jest mnie, nie? Dobra, na pałę lecę tutaj. Przynajmniej to zrobić jedno. No nie powinien mnie znaleźć, bo nie widział, że się chowam. No, no i gitara. Nie, bo to nie ma sensu. Tylko tam jest trudniej to zrobić, kurde mol. Tam jest to trudniej cholera zrobić. Bo że się całkiem wrócę. To on tu jeszcze raz wróci, bo ja zrobię tak. Ej. Udało się. Nie wiem, po co ja tą kamerę cały czas ściągam. Bo on tu wróci, nie? To trzeba było to zrobić trochę też na ryzyku, żeby też nie czekać 30 minut. No idź, idź, nawet nie sprawdzaj już tych szafek. Po prostu stąd idź. Bo mnie irytujesz, gościu. No idź, żeż. Normalnie miejsce nie do przejścia, nie? Aż ten. No nie wiem, no. Jeżeli na normala damy, tak na łatwym trochę. Żebyśmy byli na dwa hity od niego. Chociaż jak nas z rury by wyciągnął, to by nas wyciągnął. To jest, albo tutaj to jest chyba koniec, nie? Nie ma znaczenia.
Okej. F. No nie, no po co on tu idzie? Ja pierdolę. Może tu nie dojdzie. Więc co będzie mi tu krążył, tak? Chuj! Idę tu do naszej dziury. Okej, dobra, jedno jest zrobione, kurde. Ach, to drugie teraz. Dobra, ja tu wyjdę stąd, bo on raczej tutaj nic mi nie powinien zrobić, jak sobie będę stał. Ej. Niech on tam idzie, szkoda, że nie można jakoś go przechytrzyć czy coś. Ujdzie? Po co on tu idzie? Po co on tu przyszedł? Nie no, nie powinien mnie wyciągnąć, jestem zbyt daleko. No i wraca tam, ale... Kurde, ja tam muszę iść, czemu on tam wraca? Nie może się przejść tam, gdzie byłem? O. O kurwa. O. Dobra, biegnę, trudno. Biegnę. Biegnę i tu. I tu, szybko, szybko. Nie wyciągnie mnie, nie wyciągnie mnie, nie, nie, nie. Ach, udało się. Dobra, to trzeba na pałę wszystko, kurwa, robić, a nie skradać się. A, widzicie? Nie ma co się skradać na pałę, trzeba to robić i tyle.
O. O. Tak to jest potem. Tak to właśnie jest. Wychodzi na to, że i tak musisz... Nie ma co się starać. I tak wystarczy na pałę walnąć. Nie wiem, czym też... A... Może iść w piździec? Bo nie chciałbym teraz sfailować. Dobra, lecę. Nie dasz rady, nie dasz rady, nie wyciągniesz, nie wyciągniesz, nie wyciągniesz, nie wyciągniesz, nie wyciągniesz. Uch! Bo on umie wyciągać z takich miejsc, tylko trzeba mieć... Uch, słabo, w sensie być blisko. Tak jak w tej rurze mnie wyciągnął. O. Udało się, kurde. Dobra, teraz zejść tylko. Nie spierdolić i zejść. Dobra, ale to już tu jest. Nara! Nara, grubcio. Haha. Dobra, grubcio załatwiony. Uhuhu. Za którą? Za trzecią próbą? Za czwartą? Kurde. Masakra. Ale nie, jak pierwszy raz przechodzi... Kurde, głęboko strasznie. A już. Jak za pierwszym razem przechodziłem, ło, to z tego co pamiętam, no to trochę tam żem spędził czasu. O, zwłoki. Miło. Chyba... Tu wydaje się dosyć spokojnie. O, zwłoki. To może jednak nie aż tak spokojnie się wydaje. Wow. Okej. I już wychodzimy? Możemy do tych kanałów w las. Okej. Mam się wrócić, czy jednak nie?
O, baterię ma gościu. Ja ją chcę. Pamiętać trzeba. Tutaj jakiś gościu baterię, bo myśmy tam jeszcze nie byli. Nie, to musimy obejść. Ja zapamiętać, że tam baterię typ miał. A ja muszę swoją wymienić. O, zapis. Ile? 28 minut. To może, korzystając z tego, że jest zapis, zakończymy sobie ten odcinek. Ostatni był taki dłuższy, to ten będzie minimalnie krótszy. Jeszcze z cięciem, <laughs> bo z tym, no nieważne. Dobra, to w takim razie ja wam bardzo dziękuję za uwagę. To może zrobimy tak, żeby ten trochę lepszej grafiki na chwilę, bez tego ziarna. Aczkolwiek to ma swój klimat, nie? Przez tą kamerę, ale też nie da się tego tam i z powrotem robić. Dobra, ja wam bardzo dziękuję, mam nadzieję, że się nie zanudziliście moimi próbami przejścia grubcia, żeby nas nie zjadł. <laughs> Bardziej nie, w sumie nie zjeść, to nie taka, to nie ten horror. On chce nas po prostu zarżnąć. No dobra, nie przedłużając, mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Elo, elo!